Dzisiejszy troll aż się prosi o to, żeby się nazywał Straszna Świnia Troll, ale dzisiaj robimy sobie więzienie troll. Będziemy więzić widza w więzieniu jako straszna świnia, a osoba koło mnie to dealer, który też będzie w więzieniu.
Tak, osoba obok mnie to straszna świnia. Dzisiaj nawet przebrany za straszną świnię.
<laughs> O nie, już wiedziałem, ja wiedziałem, że ty taki żart puścisz.
O!
Zostawcie łapkę w górę oczywiście na starcie. Jak będzie 50 tysięcy łapek, to zabiję Nie, nie było tego.
To puścisz bąka.
Puszczę bąka na 50 tysięcy, to jest najgorsze, co może być. Na 10 tysięcy pojawi się kolejny odcinek z waszych propozycji w komentarzu.
Ej, na 100 tysięcy łapek w górę Doknes pokaże twarz.
Ojeju. Ej, dobra, słuchaj, dealer, bo nie mamy chyba co przedłużać. Dzisiaj jesteśmy na nowym serwerze Minecraft Extreme na wersji 1.16, przez co nie mamy niestety jeszcze Vanisha, bo takie rzeczy nie działają. Dlatego dzisiaj wam nie pokażemy od razu widza jego bazę gdzieś tam.
Ej, patrz na to.
Co jest?
Ostro, nie? 1.16.
1.16, dobra, wiesz co? Ja myślę, że tak, żeby zrobić więzienie, żeby zwabić tam widza, który jeszcze jest początkujący, jak wszyscy tutaj praktycznie, bo ten serwer jest dopiero drugi dzień teraz, tak?
No, no, no.
Jakoś tak. To trzeba będzie zrobić na przykład gdzieś tutaj. Tutaj będzie więzienie jak dla mnie. Tu będzie wejście do niego. Patrz, chodź tutaj ze mną.
Gdzie jesteś?
Tutaj weźmy sobie wodę, ale dobra, to woda to będzie zaraz. Dealer, bo ty się też, żeby tepnąć się możesz, nie?
No nie mogę się tepnąć, chodzę tak wokół tej lawy, szukam ciebie, byczku.
Tutaj jestem, tutaj jestem. O, tu jest dziura, do której będę kazał, tak, widzowi wskoczyć.
A. No tu! Zorno.
Gdzie na dole będzie już czekało na niego więzienie z obsydianu. Oczywiście to więzienie musimy sobie przygotować. Ja w ogóle mam jeszcze odpalone drugie konto. Mam tutaj, o, jestem tutaj jeszcze na swoim drugim koncie od razu Doknesa. Zrobię sobie set 0. Jeżeli chodzi o celę, to myślę, że ona będzie mogła być takiej wielkości. O, coś takiego będzie git. Tutaj będzie musiał być korytarz, tak? Więc robimy sobie korytarz na 3 kratki szerokości. Myślę, że...
A, World Edita nie ma. <laughs>
No to ja mam World Edita, więc ja tutaj to na szybko zrobię.
No, no ale nie jako świniak.
Set 0, stack powiedzmy 10, ok, że tutaj był korytarz i w tą stronę też stack 10, ok, to wygląda całkiem rozsądnie. Cela ma głębokość raz, 2, 3, 4, 5 kratek, więc raz, 2, 3, 4 i 5. Dobra, tutaj sobie też zrobię set 0. Teraz to wszystko trzeba będzie obtoczyć obsydianem. To ja sobie od razu przygotuję komendę set obsydian. O, i teraz możemy już tutaj na pewno zabezpieczyć. On nie ma w ogóle nawet żelaznych rzeczy z tego, co widziałem, dlatego wydaje mi się, że to widz idealny.
Haha, a my z takich to się nabijamy na tym serwerze.
No w sumie to nie wiem, czy się nabijamy, dealer.
Nabijamy, nabijamy, śmiejemy się z was.
Okej.
Haha.
Okej. Z drugiej strony tak samo trzeba zrobić więzienie, czyli oblepić to ścianami. W ogóle, dealer, co myślisz o tym, że to robi z bedrocka? To by było bardzo kuszące, ale byłoby zbyt podejrzane.
Ale nie może być. Moim zdaniem kilka warstw obsydianu, to zatrzyma na kilkanaście minut aż.
Kilka warstw, no tak. Mi się w ogóle nie wydaje, że on próbował rozwalać ten obsydian. Zresztą zawsze jak mieliśmy obsydian w odcinkach, to już widzowie na starcie się poddawali z kopaniem. Bo nawet nie wiem, czy da obsydian ręką wykopać, a no na pewno nikt by <laughs> nie chciał tego próbować. Wszystko to tutaj pozamykam. Dobra, tutaj jest zamknięte.
Tu jest zamknięte, a tutaj nawet może być jakiś pokój, chociaż nie wiem. Dobra, tutaj zrobimy jakiś pokój jeszcze, no bo pokój to na pewno będzie potrzebny. Powiedzmy stack 5. Okej, wyszedł nawet nam całkiem duży ten pokój. Zajęto w obsydian, to też, to też. I w sumie to mam pomysła. Co gdyby zrobić coś takiego, dealer, nie? Że ja wam tutaj będę kazał wykonywać różne zadanie i za dobre sprawowanie będę obiecywał wolność.
Dobra, to jest dobre, stary. Wizja wolności to jest to, co mnie mega jara.
To, co szczególnie cię nakręca, nie? Do działania.
To, stary, sprawia, że jestem bardzo zajarany wychodzeniem na wierzch.
Okej. I trzeba pochodnie faktycznie rozstawić. O właśnie, bo teraz mamy niebieskie pochodnie, to jest super, aż się zdziwiłem właśnie, coś mi tutaj nie grało. Na Extreme niebieskie pochodnie to także nowość, jak wszystko z wersji 1.16.
Nawet mamuty dodali w tej wersji ponoć.
<laughs> Nawet mamuty, o czym ty gadasz? Ej, dobra, moją świnię muszę stąd wydostać, więc sobie przełączam się na swoje drugie konto,
Okej.
chociaż nie. Wiecie co? Trzeba tutaj jeszcze, zanim zaczniemy coś robić głębiej, trzeba tutaj dać tabliczkę po to, żeby móc dać też wodę na górę. Czyli ta tabliczka powiedzmy będzie tutaj, a woda będzie tu. Okej, to wygląda nawet git. Z tej strony zrobimy może lawę. I uwaga, dealer, odsuń się! Ja prawie haczył o tą lawę, ja to widziałem, dealer. Dobra, więc mamy teraz tutaj lawę i ja będę mówił, że jest to jedyna możliwa droga ucieczki z tego miejsca. No chyba, że za dobre sprawowanie. Fajnie by było może jakoś, wiesz, zmodernizować troszeczkę te cele. Co ty o tym myślisz, dealer?
Stary, według mnie to nie jest głupie. Myślę, że kustomizacja, randomizacja i penetracja to są trzy podstawowe narzędzia.
Zaraz, co?
Mistyfikacja, hemoglobina, taka sytuacja.
Okej, dodamy jeszcze tutaj drzwi, tutaj tak samo. Dodam tutaj też płytki naciskowe, by można to było otworzyć tylko od tej strony.
Uuu, nie! A jak od środka?
Chyba że inaczej, ja wiem co inaczej. Inaczej ja po prostu tutaj zrobię...
Drewno trzeba mu zabrać będzie.
O, i to będzie git. Ta dźwignia będzie idealnym rozwiązaniem, tak mi się wydaje. I jak on tutaj za mną wskoczy, to ja po prostu wyjdę i zamknę drzwi szybko za sobą. To może być plan. To może być plan idealny, który nawet ma jakieś szanse powodzenia.
A.
Więc co? Ja myślę, że jeszcze to, co ja bym chciał tutaj mieć, to farma trzciny cukrowej? Albo farma marchewek.
Okej.
Marchewek, bo jestem w końcu świnią. No tak. O nie, tu jest jeden blok, przez który można uciec. Trzeba to... O, trzeba się tego pozbyć. Idealnie. Dobra, tutaj to musimy dokopać. Pyk, pyk, pyk. Dajmy sobie tutaj obsydian, żeby woda nam się nie wylała. Weźmy też tą wodę, o której cały czas tak gadam i którą już miałem w ekwipunku wcześniej, więc nie wiem, czemu ją wziąłem teraz drugi raz, ale to nie jest za bardzo ważne. Tym się nie przejmujcie. Weźmiemy skrzynkę, którą damy tutaj i tutaj damy dużo marchewek. Myślę, że o... Dobra, to akurat nie było tak, jak to chciałem zrobić, ale powiedzmy, że dajmy tyle. Tak wiecie, z kropką na końcu. I co mi jeszcze tutaj będzie potrzebne? Tak naprawdę to chyba nic. Wydaje mi się, że na razie to będzie całkiem git. Reszta akcji będzie już z widzem. Więc ty tutaj, dealer, siedź w tym więzieniu. Ty tutaj jesteś gotowy.
Dobrze, dobrze, szefie.
Ja wychodzę sobie z tego więzienia, tak samo się swoją postacią stąd odsunę. Aha, bo ja teraz, dobra, już mi się sobie pomyliło i pokazywałem nie ten ekran, który miałem, ale dobra, on tam coś, ej, on tam coś buduje, ja myślę, że tam jakąś lepiankę ma, tam się coś robi naprawdę grubego. Żeby mnie nie zabił, a żeby też miał pewne obawy wobec mnie, no to muszę sobie wziąć oczywiście diamentowe EQ, marchewki założyć i teraz wyglądam przekonywująco przynajmniej, trochę.
Tak jest, szefie!
Jakieś bloki jeszcze do budowania sobie muszę wziąć. Może jakiś kill-off. Nie wiem, co mi się może przydać w sytuacji, kiedy nie mogę sobie craftować itemów. Teraz wystarczy, że tylko sobie dam GM0 i jaki ja miałem nick? Aha, Prawilniak 4420.
Co?
Tak, to jest mój nick dzisiaj. Stwierdziłem, że skoro będę ludzi do więzienia wsadzał, to znaczy jestem za prawem. Prawilniak jest za prawem, nie? Czy nie?
Stary, nie jestem pewien, czy to tak powinno działać.
Ja też nie. Dlatego pójdę teraz do tego widza i po prostu zaczniemy akcję. To wygląda z daleka troszeczkę jak jakiś zamek, więc nawet wygląda to nietypowo. Co to za okna jakieś? Jakiś mur? Okej, okej. I co teraz? Tutaj? Aha, on tutaj jest na dole. Wyjdź! Ej, nie ma go tu. Co? Co? Jak go tu nie ma? A, tam biegł! Widziałem go! Tutaj był! O, tam jest!
Łap drania!
Dobra, to po prostu mu się pokażę. Ciekawe, jak zareaguje na diamentowego kozaka. Hej ty! Kurczę! Za daleko! On bije konie! Ej, czemu on bije konia? On zabija konie, stary, on jest chory. Aha, on zbiera skórę.
On wali konie!
O, zobaczył mnie! Teraz nagle. Czemu zabijasz te konie? Trzyma dystans, żeby zostać zabitym. Widzi, że jestem diamentowy. Nie bij ok, nie będę.
Nie będę.
Jestem przyjazny. Chcę dobrze. Skóra. Aha, dobra, czyli on dla skóry to potrzebuje. Napisałem mu, że chcę dobrze. Może wiesz co, kupię jego zaufanie, podejdę i dam mu kilka marchewek. Chcesz do bazy? Mam obok swoją.
No.
Mogę ci pokazać. To połączmy. Ok, ale pokaż najpierw swoją.
Ha! Jeszcze raz coś tak zaproponował.
I on mnie teraz zabierze tutaj do tych murów i jestem ciekaw, co to według niego jest? Czy to jest dom, baza, zamek, czy co jest w ogóle ciemno strasznie? Pająki tutaj chodzą i próbują ubić naszego kolegę, więc dobra, ja go zabiję, tego pająka. Niech on czuje, że ma we mnie oparcie jakieś. Okej. I co? Aha, bo to jest jego baza. Myślałem, że tam już się zaczyna jego baza. Na razie pusto, ale zamek robię. Widzę. Ja mam trochę więcej. Napisałem specjalnie z błędem, okej? To ja mogę do ciebie? Ok, ale mam ukrytą. Nie pokazuj nikomu. Ok? Ok. Dobra, no to może iść. To chodź za mną. I teraz go tam zaprowadzimy. Nasza baza no nie jest daleko. Dobrze, że on w ogóle jeszcze jest na serwerze, bo przez chwilę, w momencie kiedy widziałem, że no, on nie słyszy mojego głosu, to się bałem, że wyszedł, bo w sumie takie coś byłoby prawdopodobne. Dobra, szkielet, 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 dobra, idziemy, idziemy, po prostu tniemy do przodu przed siebie. I uwaga, dealer, bo ja już powoli z nim dochodzę, musisz być gotowy.
No. Jestem!
O, dobra, pokażę mu. Tu jest wejście, ale czekaj. Wejdę pierwszy, a ty za mną. O kurczę, bo tutaj szkielety w nas strzelają. Dobra, pisał, że ok, więc wchodzę, zanim on tutaj wpadnie. Dobra, wybiegłem, zamykam drzwi i jest! I jest! I widzi, że jest w więzieniu.
I teraz co? I teraz wyślę mu tylko taki uśmieszek. O nie, on ma dirta. Co?
O, to źle?
No źle, stary, to cały troll teraz legł w gruzach.
Jak to?
Czekaj, on nie ma wystarczająco tego dirta.
A, ups.
Mam cię zabić?
Ups, pups.
Co? Oddawaj budulce, albo cię zabiję tu i teraz. Ale ja chciałem wyjść po mięso. O nie! Ta, wyjść po mięso. Oddawaj budulce. Dobra, dirta mi rzuca. Ile tego dirta? Ej, dobra, to faktycznie, to może być faktycznie jego cały <laughs> budulec w sumie. Masz. Ej, dealer, weź się odpal.
No.
Co tu masz? W bazie. To więzienie. Bongo Malina to dealer, jak coś się odezwał. Dobra, to ja was chyba na razie tutaj zostawię samych. Wy sobie tutaj piszcie, ja będę obserwował bacznie, co się dzieje.
Tak, bo ja mogę go otworzyć.
Co? Nie! Nie rób tego, dealer!
Otworzył mnie! A to on mnie otworzył!
Do celi! Napisz, stary, że nie chcesz uciekać, żeby on też się bał, bo jeżeli on będzie brał się przykład, no to wiesz, już nie będę.
<laughs>
Ale ja chcę zwiedzać. To jest
Patrz, on gada, on nie rozumie, stary, co się stało chyba.
No.
On nie rozumie powagi sytuacji.
Koleś, jesteś zamknięty. <laughs> Stoi chyba renderuje dalej, co? Nie wyjdziesz stąd tak łatwo.
<laughs>
To oddaj ziemię. Nie oddam. Jak będziesz się sprawował, to cię wypuszczę. On tutaj próbuje bić drzwi, ale ja mu po prostu jednym uderzeniem mogę przeszkodzić. Zresztą jak rozwalisz drzwi, to cię zabiję. Stąd i tak nie ma wyjścia.
Łobuz z niego.
No w sumie tylko tamtędy, ale jak ja budulców, to co, on chce się łóżkiem podsadzić? Czy to jest jego genialny To jakby on tego nie zrobi. <laughs> Nigdy stąd nie wyjdę. Dobra, więc ja mam pomysł takiego. Zaraz wrócę. Dawaj, dealer, zacznij opisać, że jestem jakimś psychopatą. Nie jesteś fajny. Zacznij opisywać historię, jak tutaj się znalazłeś. O co ty tam knujesz? Ja już widzę to szybko, co piszesz na czacie. Ile masz lat? Dobra, wrzucę sobie siekierę. To jest straszne. Za kilka dni 11. 11? Gram na tym <laughs> serwerze od wczoraj. Oni obydwoje tutaj grają od wczoraj. W ogóle popatrzcie, na moim głównym koncie dealer ma inny skin niż na tym świniowatym. I od razu, ja dzisiaj mnie złapał... <laughs> Dzisiaj od razu mnie złapał ten człowiek, bo nie umiałem wejść. O nie, to brzmi jak gruba rozmowa. No to po nas? Który to?
Opuść, wyjął mnie.
Wyjął cię, to wracaj, stary, nie wychodź, nie wychodź, dawaj mu przykład. Odsuń się, Arek, przepraszam, szefie. Dobra, i teraz muszę tutaj załatać obsydianem, no i teraz już w ogóle nie wyjdzie. Jakby, okej, co ty knujesz, Arek? Dobra, jego <laughs> już, to był naprawdę nikczemny plan.
Arek.
Arek wszystko zepsuł.
Arek.
Ej, bo tak naprawdę te drzwi da się samemu otworzyć. Prawie uciekłem. Dobra, nie, to ja zrobię inaczej. Ja sobie wezmę te dźwignie, żebyście nie wychodzili. Nie uciekniesz stąd nawet jak wyjdziesz stąd.
No, to...
Okej, nie wiem, co to w sumie miało znaczyć dealer, ale niech ci będzie.
No, to nie.
Ucieknę. Dobra, tutaj sobie muszę porozświetlać. O nie, potrzebuję więcej pochodni. To sobie muszę dać z mojego głównego konta. Dobra, torch. Dobra, dam sobie stack tych torczy. Pyk. Teraz możemy wrócić do oświetlania tutaj wszystkiego. I tu jest naprawdę mrocznie. On cały czas bije tą łapką w swoją stronę. Co on w ogóle pisał? Ucieknę. Co on robi? Co robisz? No i teraz nic nie odpisuje. Nie uciekniesz nigdy. Zrozum to, dzieciaku. Dobrze, dealer, że go uświadamiasz. Nic. Arek, chodź się wykazać. Na chwilę cię wypuszczę, ale jak nie będziesz grzeczny, to pożałujesz.
I chodź tu. Dobra, teraz go tutaj wezmę. Ej, oddaj, oddaj, Arek. O, dobra, oddał. Widać, że się wystarczająco boi. Teraz tutaj sadzić. Umrze. Sadź marchewki. O, i proszę bardzo, jak ładnie się wziął do roboty. Ej, zobaczymy, jak mu to w sumie pójdzie. No na razie widzę, że to jest profesjonalny sadzacz marchewek. On sam jedną zjadł. Dobra, to niech sobie już zje, żeby mi tutaj z głodu tylko nie umarł. Ej, co on robi? Ja nie widzę to, że on stał. Ej, nie mogę. Jak to? A jednak postawił. Wydaje mi się, że to może być kwestia oświetlenia tutaj. Tak, to na pewno jest kwestia oświetlenia. To muszę tutaj więcej pochodni dodać, aż tyle? Ej, masakra! Nie da się. Dobra, postawił kilka. Rób i nie wkurzaj. Ej, dobra, bo on nie postawił wszystkich marchewek. Dealer, chodź, chyba cię będę musiał wypuścić, żebyś mu pokazał, jak się sadzi marchewki. To do celi.
Dobrze.
Raz. Oddaj marchewki i kosę. Nie, już robię. Okej, a jednak. Okej, teraz mu idzie po tej stronie całkiem łatwo.
Pięknie wyszło to marchewę, widzę to.
Nie chcę <laughs> umrzeć. Ej, ale faktycznie tutaj wcześniej mógł to postawić, bo ja słyszałem odgłos, jak on to kładł. Ej, nie mogę. To do celi!
Co?
Raz! Już! To już do celi! Już mogę! Ej, co to miało znaczyć? On się ze mną droczy. Dobra, nie, ja go po prostu muszę wykopać od tej celi. Do celi, bo cię zabiję. Dobra, muszę go chyba raz uderzyć z miecza, by bardziej się ogarnął. Już wiem. Ej, co? Niebieskie pochodnie dają mniej światła niż te zwykłe?
No jasne, że mniej.
Okej, nie wiedziałem o tym. O! Udało ci się to naprawić! Jestem pod wrażeniem. Teraz do celi. Dobra, ja tutaj muszę otworzyć celę. Ej, bo on tutaj się ze mną droczy. On tam się rozgląda po tej lawie, ale on jeszcze nie wie. On jeszcze nie wie. Ej, co ty robisz? Dobra, ostatnie ostrzeżenie. Jeszcze raz coś spróbujesz zrobić i cię zabiję bez ostrzeżenia.
Przed czym? Jezu. Brutalny jesteś.
Trochę może tak. Nie, please, dobra. Właź tam. O, on się nawet sam zamknął, no idealnie, no idealnie to wszystko wyszło. No dobra. A jak tutaj moja mała farma marchewek? Moja farma marchewek wygląda dobrze. Słuchaj, dealer.
Tak.
Ja mam pomysła. Ja powiem, że zaraz wrócę, się tutaj schowam. Might Q dałem, co ty w ogóle piszesz, człowieku? Dobra, i dawaj, stary, teraz napisz mu, że to jest...
Wiesz, mogę skrzynkę otworzyć?
No, napisz mu, że to jest teraz jedyny moment, by rozwalić te drzwi i spróbować uciec. I teraz jest jedyny moment, bo to jakiś plan. Masz kilof? Kilof. On chyba ma, ale kamienny, więc to wam za dużo nie da, dealer. Co, wiesz co?
To, patrz, zwróciłem.
O nie, stary, zostawiliście ten kilof tutaj na środku. O nie! <laughs> O nie! Szybko zbierz go! On rozwala te drzwi.
<laughs> To jest eterytowy.
I dobra, to ja mam pomysł taki, jak on rozwali te drzwi i wypuści ciebie, to ja wtedy przyjdę i zapytam, który to zrobił. Który otworzył nielegalnie te drzwi. On je rozwala, biegnie po ten kilof, napisz mu, żeby ciebie też otworzył. Szybko. Dobra, rozwala też twoje drzwi i teraz stop!
Otworzył mnie.
Co się tu dzieje? Ej, dobra, to typa, Arek, Arek, Arek!
<laughs> Ostro.
Oddaj kilof albo giniesz tu i teraz. Patrz, czy...
O nie.
O nie, ja wszedłem do lawy.
O nie, On ci zabije!
Nie, stary, nie, on stary próbuje stąd uciec. Ej, ale on mi musi oddać te... Ej, Arek, Arek, oddaj ten kilof. Oddaj kilof, bo zginiesz. Patrz, biję go. Dopóki mi nie odda kilofa. O, uderzył mnie. O nie, ja mam tylko... Okej, mam tylko dwa serca. Oby mi oddał ten kilof, ale ja chcę wyjść. Oddaj kilof, a oddam ci wolność. Ok, może. <laughs> Już mi oddał! Chłopaki, przyznać się. Kogo to kilof? Dawaj, stary, zacznij go wkopywać. Nie mój. Dealer, dawaj, wkop go. Wkop go, ciekawe to. I co teraz Arek? Arek! Przysięgam na życie mojej matki. On rzucił. Arek, czy to ty siejesz rebelię?
No napisałem, że to nie ja.
No wiem.
<laughs>
Chciałeś stąd uciec bez mojej wiedzy. On mi kazał. Tak się nie będziemy bawić, chłopaki. Przysięgam na... Mocno dealer w sumie. <laughs> Moja dobroć się skończyła. Jeden z was dostanie wolność, a drugi zginie. Czemu napisałeś to ja ZW? To go zabij, ja idę stąd. Jeden z was musi się spalić.
No wyszedł! No nie, tu jest.
Nie, on tu jest, on próbuje. Arek, za mną. Arek, lawuj?
No lawuj. <laughs>
Skakuj do lawy.
On stary ucieka, ale czemu on O Jezus.
Co on robi? Ja przecież mu mogę po prostu postawić kolejnego... Co on? Arek, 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 Arek. Albo ty, albo ten drugi. No ja <laughs> wolność kupiłem. Napisz, stary, dealer, napisz, że ja to wszystko kicham i ja się poddaję i wskocz w tą lawę i się zabij.
A ja mam creative.
Aha, czekaj, GM0, Bongo Malina. Ja chcę wolności. <laughs> Spaliłeś się na jego oczach.
Zginąłem. Poświęciłeś na niego, ale ładny szpital.
Ale to tak, szpital mamy nowy na Craftedzie, więc nie wiem, jakby ja mu tutaj wykopię to wyjście.
Nice.
On się też spalił, stary! On miał mało serca i dotknął niechcący lawy.
Ale zlamił. Ale zlamił.
I też się spalił, też się spalił.
Przykre to było.
Jakby ja mam pomysł jeszcze, co możemy w takim razie zrobić. Na swoim drugim koncie stanę sobie tutaj, zaobsydianuję to i teraz sobie tutaj Arek do Doknes.
Arek.
Ej, zaraz, gdzie jest Arek? Arek, czy Arek się jeszcze nie zrespił? Arek.
Arek.
Ej, Arek.
Arek jest w serwerze.
No wiem, ale się nie zrespił.
No, <laughs> co jest?
A ty go widzisz w szpitalu, czy nie?
No, widzę kogoś, to nie wiem, czy to jest Arek. Znaczy Arek?
Arek?
Chyba nie on. O, nie ma go, nie widzę go.
A jak go nie O, czyli jednak.
O, nie napisał Bongo Halo. No, to źle teleportujesz.
Okej.
Bo do Doknesa teleportujesz, a nie do tego typa.
Nie. Teleportuję Arek Tulejka do Doknes.
Ale to nie do Doknes, teleportuj do tego. A może Vanisha masz na Doknesie czy coś.
No tak, no ale to nie umniejsza faktu, że powinno móc to zrobić.
No widocznie nie.
To zrobimy inaczej. Lecimy na spawna.
Na spaucer.
Na spawna, no. Tu jest szpital, okej, teraz się... Ja wiem, co zrobię. True, okej, teraz tepnę tutaj. Ja się nazywam... Aha, Prawilniak.
Tak.
Okej, tepnąłem się. Arek! Gdzie jest Arek? O, w dupę! <laughs>
<laughs> Arek!
Arek! Będę go szukał tutaj. Też umarłeś! Arek! To też moje więzienie! <laughs> Co on napisze? Czy to jest Arek? Czy to jest Arek?
Tak, jest na dole.
Jest na dole Arek.
Ja jestem na dole.
Aha, okej. Czy to jest Arek?
Arek jest na górze, no.
Nie. Świnia jesteś! To serio!
Tam.
Moje drugie więzienie! Stąd już nigdy nie wyjdziesz! Powinniście by zrobić mięsko. Arek, odczep się. <laughs>
Odczep.
Arek. Jego nie dziwi to, że mam diamentowe EQ na tym szpitalu, w ogóle, żebym z tym EQ nie miał. I mnie otwórz. <laughs> Otwórz. Okej, sorry. Arek to Kera. Arek to Kera, otwórz, please, ojeju. Dobra, ej, nie, bo jakby on w ogóle nie ogarnął, że to jest troll stary jeszcze do tego <laughs> momentu. To zróbmy tak. Dobra, słuchajcie, to my go zaraz tepniemy, dajemy jakieś lepsze itemy na start niż miał wcześniej i jakby ten. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i filmy codziennie o 10. No chyba, że nie będzie o 10, znaczy, że nie wstałem i będzie o 12, 13, ale o 10 powinny być, więc bawcie się, trzymajcie, no i pa pa.
Subscribe! A co trzymajcie?
Łapkę w górę i też oddajcie łapkę w górę.
A.